Bracia Gao i Song, pozwólcie, że zadam wam jedno pytanie.
Mm.
Mówicie, że Pan Jezus już przybył, że jest Bogiem Wszechmogącym i dokonuje dzieła osądzania. Zgadza się?
Tak, tak zgadza się.
Myślę, że to niemożliwe. Zawsze utrzymywaliśmy, że Boże Słowa i dzieło zostały zawarte w Biblii i że nie istnieją poza nią.
Właśnie.
Amen.
Uważamy, że wiara w Pana nie może odbiegać od Biblii. To dzięki Biblii wejdziemy do Królestwa Niebieskiego.
Amen.
Czy to błędne rozumowanie? Proszę, powiedzcie nam.
Starszy Liu ma rację. Słowo Boże i dzieło Boże zawarte są w Biblii.
Amen.
Po prostu niemożliwe jest, aby Bóg przemawiał poza Biblią. Biblia zawiera pełnię Bożego zbawienia. Biblia jest Panem.
Amen.
Nasza wiara opiera się na Biblii. Odejście od niej oznacza zdradę Pana. Czy nie przyjmujecie tego wszystkiego za fakt?
Tak, no właśnie.
No właśnie. Boże Słowa i Boże dzieło to wszystko zawarte jest w Biblii. Niezależnie od tego, co się wydarzy, musimy sławić Biblię i żyć zgodnie z jej treścią.
Amen.
Czy to nieprawda?
Zgadza się.
Biblia zawiera wszystko, czego powinniśmy przestrzegać.
Amen.
Ale jak Amen. się mylić, to Boga powinniśmy sławić. Dlaczego to ma być Biblia?
Mówicie wszyscy, że wszystkie Boże Słowa i dzieło znajduje się w Biblii i że zawiera ona pełnię Bożego zbawienia, a także, że Boże Słowa i dzieło nie pojawiają się poza nią. Tak uważa świat religijny. Wydaje się, że nikt nie jest w stanie naprawdę potwierdzić słuszności tego podejścia. W przeszłości wszelkie kwestie rozpatrywaliśmy w odniesieniu do Biblii. Pozwólcie, że zapytam. Czy pogląd świata religijnego jest zgodny z Biblią, czy ze Słowem Bożym? Pan Jezus nigdy nie powiedział niczego takiego w Biblii. Ani Duch Święty nigdy nie przemówił w ten sposób. Zapytacie więc, skąd się bierze takie podejście?
No dobrze, posłuchajmy. Skąd się ono bierze?
No właśnie, posłuchajmy.
Hmm.
Hmm. Dobrze, nie trudno to wytłumaczyć. Można z pewnością powiedzieć, że to przekonanie wywodzi się z ludzkiej wyobraźni.
No właśnie, nie ma
No właśnie.
No właśnie.
żadnych dowodów.
Dlaczego tak mówię? Wszyscy wiemy, że obydwa testamenty w Biblii opisują dwa etapy Bożego dzieła. Jeśli chodzi o Boże Słowa i dzieło w wieku prawa i wieku łaski. Czy ktoś z was ośmieliłby się powiedzieć, że Biblia opisuje wszystko? Czy ktoś z was ośmieliłby się powiedzieć, że wszystkie Boże Słowa przekazane przez proroków w wieku prawa i wszystkie słowa Pana Jezusa w wieku łaski są zawarte w Biblii?
Nie, nie śmielibyśmy.
Tak się składa, że wszyscy doskonale zdajecie sobie sprawę, że wiele ze słów Pana Jezusa nie zostało zapisanych w Biblii.
Zgadza się.
Słowa Pana Jezusa zawarte w Biblii są tylko wierzchołkiem góry lodowej. Wiele z ksiąg proroków z wieku prawa również nie zostało uwzględnionych w Biblii. To powszechnie wiadome. Jak zatem możecie mówić, że wszystkie Boże Słowa i dzieło zapisano w Biblii? Czy to nie przeczy faktom? Czy to nie czyni was kłamcami?
Ale ja mam wątpliwości. No właśnie, nie ma żadnych dowodów.
Pan Jezus powiedział, że powróci. Jak to możliwe, że słowa powracającego Pana Jezusa przed czasem zostały zawarte w Biblii?
To niemożliwe.
To niemożliwe.
No właśnie, niemożliwe. Powiedzmy to bardzo wyraźnie. Biblia jest zapisem Bożego dzieła dokonanego w przeszłości. Wiele lat po napisaniu Starego Testamentu Pan Jezus dokonał dzieła odkupienia w wieku łaski.
Tak.
Powiedzcie teraz, czy słowa Pana Jezusa zostały automatycznie?
Nie, to niemożliwe.
Nie, to niemożliwe. Nie ma mowy, nie.
Nie, to niemożliwe.
Nie ma mowy.
Przecież niemożliwe. Boże słowa i dzieło musiały zostać zebrane, zanim zapisano je w Biblii.
Amen.
Amen.
To ma sens.
W dniach ostatecznych Bóg Wszechmogący przybył, aby dokonać sądu, rozpoczynając od domu Bożego, i wyraził prawdy, by zbawić ludzkość. Czy te prawdy automatycznie pojawiłyby się w Biblii?
To niemożliwe.
Kościół Boga Wszechmogącego gromadzi wszystkie prawdy głoszone przez Boga Wszechmogącego w Biblii wieku Królestwa. Słowo ukazuje się w ciele. Biblia wieku Królestwa zawiera wyłącznie słowa wyrażone przez Boga, ani jednego słowa człowieka. Mówimy, Słowo ukazuje się w ciele, jest wieczną drogą życia ofiarowaną przez Boga w dniach ostatecznych.
Amen.
Amen.
Bogu niech będą dzięki. Jest to cenny skarb, którym Bóg nas obdarzył.
Pogląd, że całe Boże Słowo i dzieło znajdują się w Biblii, a także, że Boże Słowa i dzieło nie pojawią się nigdzie poza nią, jest nieprawdziwy, absurdalny. To w całości wytwór ludzkich pojęć i wyobrażeń.
Amen.
Czy wszyscy zgadzamy się z tymi faktami?
Tak, to wszystko prawda.
Tak, to wszystko prawda. Dobrze mówią. Zgodnie z faktami. Przypomina mi się Ewangelia według Jana. Jest jeszcze wiele innych rzeczy, których dokonał Jezus, które gdyby miały być wszystkie z osobna spisane, sądzę, że i cały świat nie mógłby pomieścić ksiąg, które byłyby napisane. Ten fragment wyraźnie mówi, że Biblia nie zawiera wszystkich słów i dzieł Pana Jezusa. W rzeczywistości jest ona bardzo ograniczonym świadectwem. Jak można twierdzić, że wszystkie Boże słowa i dzieło znajdują się w Biblii?
No właśnie.
No właśnie.
Dlatego też, czy to nie jest jawne kłamstwo?
Mhm. Tak, zgadza się.
Zgadza się.
Pogląd pastora i starszego, że Słowo Boże znajduje się wyłącznie w Biblii, jest po prostu niespójny.
No tak.
Poczytajmy słowa Boga Wszechmogącego, aby zyskać większą jasność.
Dobrze.
Proszę, otwórzcie na stronie dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Bóg Wszechmogący mówi: ilość rzeczy zapisanych w Biblii jest ograniczona, więc nie są one w stanie pokazać całego dzieła Bożego. Cztery Ewangelie mają w sumie mniej niż sto rozdziałów, w których opisano pewną liczbę wydarzeń, takich jak przeklinanie drzewa figowego przez Jezusa, trzykrotne wyparcie się Pana przez Piotra, ukazanie się Jezusa uczniom po Jego ukrzyżowaniu i zmartwychwstaniu, nauczanie o postach, nauczanie o modlitwie, nauczanie o rozwodzie, narodziny i genealogię Jezusa, powołanie uczniów przez Jezusa i tak dalej. Jest ich określona ilość. Człowiek ceni je jednak jak skarby, a nawet weryfikuje dzisiejsze dzieło na ich podstawie. Ludzie wierzą nawet, że wydarzenia opisane w Biblii to już cała praca, jaką Jezus wykonał w swoim życiu, jakby Bóg był w stanie uczynić tylko tyle i nic więcej. Czyż nie jest to niedorzeczne? A teraz na stronie tysiąc dwieście siedemdziesiąt cztery.
Przeczytam.
Mhm, dobrze.
Niegdyś w wieku łaski Jezus wygłosił do swoich uczniów szereg kazań. Na przykład jak postępować, jak się gromadzić, jak prosić w modlitwie, jak traktować innych i tak dalej. Wykonał dzieło właściwe dla wieku łaski i wyjaśnił jedynie, jak uczniowie i ci, którzy za nim podążali, powinni żyć. Wykonał on tylko dzieło wieku łaski, a nie dzieło dni ostatecznych. Dzieło Boga w każdym wieku ma wyraźne granice. Wykonuje on tylko pracę obecnego wieku. Nigdy nie wyprzedza następnego etapu dzieła. Tylko tak jego dzieło właściwe dla każdego wieku może się wysunąć na pierwszy plan. Jezus mówił tylko o znakach dni ostatecznych, o tym, jak być cierpliwym, i jak być zbawionym, jak żałować za grzechy i jak je wyznawać, jak przyjąć krzyż i znosić cierpienie. Nigdy nie mówił o tym, w co człowiek wkroczy w dniach ostatecznych i jak powinien wypełniać wolę Bożą. Czy zatem nie byłoby błędem szukanie w Biblii Bożego dzieła dni ostatecznych? Co możesz dostrzec, trzymając w rękach jedynie Biblię? Nawet tłumacz Biblii czy kaznodzieja, któż mógłby wcześniej posiąść wiedzę o dzisiejszym dziele? Jeśli chcesz zobaczyć dzieło wieku prawa i zobaczyć, jak Izraelici podążali drogą Jahwe, musisz przeczytać Stary Testament. Jeśli chcesz zrozumieć dzieło wieku łaski, musisz przeczytać Nowy Testament. Ale jak zobaczyć dzieło dni ostatecznych? Musisz przyjąć obecne przywództwo Boga i dołączyć do obecnego dzieła, bo to jest nowe dzieło i nikt wcześniej nie zapisał go w Biblii. Dzisiejsze dzieło jest drogą, którą człowiek nigdy nie podążał i drogą, której nikt nigdy nie widział. Jest to dzieło, którego nigdy wcześniej nie było. To najnowsze dzieło Boga na ziemi. Kto mógłby z góry opisać każdy detal obecnego dzieła, niczego nie pomijając? Kto mógłby spisać to dzieło potężne i mądre? Dzieło odrzucające konwencje w starej, omszałej księdze. Dzieło dnia dzisiejszego nie jest historią i w związku z tym, jeśli chcesz odtąd iść nową drogą, to musisz odejść od Biblii. Musisz wyjść poza księgi proroctwa i historię zapisaną w Biblii. Dopiero wtedy będziesz mógł prawidłowo podążać nową ścieżką. I dopiero wtedy będziesz mógł wejść do nowego królestwa i dołączyć do nowego dzieła.
Amen.
Amen.
Ale te słowa są niezwykle mądre,
To wspaniałe.
Słowo Boga Wszechmogącego jest całkowicie zgodne z faktami. Biblia jest tylko zapisem słowa i dzieła Bożego w wieku prawa i wieku łaski.
Zgadza się.
Boże słowa i dzieło w dniach ostatecznych nie mogły zostać spisane z wyprzedzeniem.
Zgadza się.
Kiedyś twierdziliśmy, że wszystkie Boże słowa i dzieło znajdują się w Biblii. Jest to niezgodne z faktem Bożego dzieła.
To prawda.
Tak. A jeśli nie będziemy poszukiwać i badać dzieła Boga w dniach ostatecznych i nie uznamy powrotu Pana Jezusa, zostaniemy odrzuceni przez Boga.
Zgadza się.
No właśnie.
Przez to wypełniają się słowa Pana Jezusa. Nigdy was nie znałem. Odstąpcie ode mnie wy, którzy czynicie nieprawość.
Tak. Jeśli Pana, kiedy do nas przybywa, czyż tym samym go nie zdradzamy?
Jak to możliwe, że życie Biblią i przylgnięcie do Pana staje się zdradą?
<clears throat> Nie zgadzam się z waszymi poglądami. Ile razy duchowni i starsi mówili, że nie wolno nam w naszej wierze porzucać Biblii. Tylko dzięki przestrzeganiu Biblii wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Co może być w tym złego?
No właśnie, duchowni i starsi nie mogą się mylić. Twierdzicie, że tylko dzięki Biblii możemy wejść do Królestwa Niebieskiego. Pozwólcie, że zapytam, czy są na to jakieś dowody w Biblii? Czy Pan Jezus kiedykolwiek powiedział coś takiego? Czy Duch Święty kiedykolwiek powiedział coś takiego? Więc skąd wziął się ten pomysł? Ta koncepcja jest bardzo problematyczna. Biblia została opracowana przez człowieka, nie przez Boga. Jest więc oczywiste, że niektóre rzeczy pominięto i że popełniono błędy. Człowiek nie otrzymał Bożego zbawienia ani doskonałości, więc brakowało mu prawdy. Nie był w stanie ocenić, co pochodziło od Boga, a co od człowieka. Jeszcze gorzej szło mu rozpoznawanie wypaczeń w świadectwach dotyczących doświadczeń ludzi.
No właśnie.
Ponieważ człowiekowi brakuje prawdy i przenikliwości. Często wybierał to, co mu odpowiadało zgodnie ze swoim wyobrażeniem, a odrzucał to, co pochodziło od Boga, ale nie zgadzało się z jego własnym rozumowaniem. Miał skłonność do popełniania błędów. Tak więc w sposób nieunikniony człowiek, pisząc Biblię, popełniał błędy. Jeśli nasza wiara opiera się wyłącznie na Biblii, skąd możemy wiedzieć, że wejdziemy do Królestwa Niebieskiego? Sami powiedzcie, czy nie mam racji?
Zgadza się tego zagwarantować.
Tak, zgadza się.
Dobrze mówisz. Pan Jezus nigdy nie powiedział, że człowiek może wejść do Królestwa Bożego tylko dzięki Biblii.
Mm.
Na temat wejścia do swego królestwa powiedział: nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie.
Amen.
Pan Jezus wyraził to bardzo jasno. Tylko ci, którzy wypełniają wolę Ojca Niebieskiego, wejdą do Królestwa Niebieskiego. A tych, którzy twierdzą, że tylko trzymając się Biblii można wejść do Królestwa Bożego, pozwólcie, że zapytam. Czy postępowanie zgodnie z Biblią oznacza wypełnienie woli Ojca Niebieskiego? Czy Biblia może zastępować dzieło Ducha Świętego?
Nie.
Czy człowiek może osiągnąć zbawienie bez dzieła Ducha Świętego?
Nie ma mowy, nie. To prawda.
To prawda.
Czy sama Biblia może obmyć zepsute ludzkie usposobienie? Czy Biblia może zmienić jego życiowe usposobienie?
Czy człowiek może poznać Boga wyłącznie przez zrozumienie Biblii?
Nie ma mowy.
No właśnie.
Jak wszyscy wiedzą, faryzeusze rozumieli Biblię. Więc dlaczego przybili Pana Jezusa do krzyża? Kiedy Pan Jezus przyszedł, dlaczego przeklął faryzeuszy, tych wielkich interpretatorów Biblii? Czy trzymanie się Biblii oznacza, że poznałeś głos Boga? Czy oznacza to, że zostałeś porwany przed tron Boga? Czy prowadzi cię to na ucztę baranka? Czy znacie odpowiedzi na te pytania?
No właśnie, nie ma żadnych
Trzeba, żeby ktoś to przeczytał tak dokładnie, żebyśmy więcej zrozumieli.
Nie, nigdy wcześniej się nad tym nie zastanawialiśmy.
Pan Jezus powiedział: badajcie pisma. Sądzicie bowiem, że w nich macie życie wieczne, a one dają świadectwo o mnie. A jednak nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie.
Amen.
Zastępujecie Biblią Pana, a także Jego słowa i dzieło Jego powrotu. Czy w ten sposób Go nie zdradzacie? Jesteś sługą Pana czy Biblii? Służysz Panu czy Biblii? Jeśli nie pojmujecie relacji pomiędzy nimi, w jaki sposób chcecie Go kiedykolwiek poznać?
Zgadza się.
Ślepo wierzycie, że Biblia przyniesie wam życie wieczne, a mimo to nie jesteście posłuszni i nie wielbicie Pana. Czyż nie taką ścieżką podążali faryzeusze?
Z pewnością.
Z pewnością, tak.
Czyżby faryzeusze nie czcili Biblii zamiast Pana? Czyż nie przybili Pana do krzyża, sprowadzając na siebie przekleństwo? Takie są fakty, nie można temu zaprzeczyć.
No właśnie.
No właśnie.
A mimo to mówicie, że poprzez Biblię wejdziecie do Królestwa Bożego? Czy to nie absurd?
Z pewnością.
Z pewnością.
Trzeba, żeby ktoś to przeczytał tak dokładnie, żebyśmy więcej zrozumieli.
Przez lata pełniliście służbę jako starszy i pastor, a mimo to macie takie niedorzeczne poglądy. Czym różnicie się od tych zakłamanych faryzeuszy?
O tak.
Czyż nie są właśnie jak ci zakłamani faryzeusze?
Czy moglibyśmy jeszcze raz się nad tym zastanowić?
Od lat wierzycie, a nadal niczego nie rozumiecie?
No właśnie.
Tak, są obłudnymi faryzeuszami.
Po latach wiary powinniśmy znać już wolę Pana. On powraca, by przyjąć wszystkich świętych do swojego królestwa.
Amen.
Nikt z nas nie ma pewności, w jaki sposób Pan tego dokona.
Pan Jezus powiedział, że mądre dziewice, które słyszą głos Pana Młodego, pójdą z Panem na ucztę.
Amen.
Z tego wynika, że gdy Pan powróci w dniach ostatecznych, ci, którzy usłyszeli Jego głos i udali się z Nim na ucztę, wejdą do Jego królestwa.
Amen.
Ci, którzy słuchają głosu Pana, są rzeczywiście najbardziej błogosławieni.
Amen.
Tak, jesteśmy naprawdę błogosławieni. Bogu niech będą dzięki.
Czy znajomość Biblii na pamięć oznacza, że potrafimy rozpoznać głos Pana?
Z pewnością nie.
Czy jej znajomość na pamięć oznacza, że znamy głos Pana?
Nie.
To prawda. Faryzeusze uczyli się jej na pamięć, a nawet ją interpretowali, a mimo to przybili go do krzyża. Dlaczego tak się stało? Jasne jest, że tylko ci, którzy kochają prawdę i potrafią usłyszeć głos Boga, powitają Pana.
Amen.
I otrzymają od Niego życie. Tylko oni zostaną wprowadzeni do Królestwa Niebieskiego.
Amen. Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki.
Chwalmy Pana.
Rzeczywiście jest tak, jak powiedziałeś. Przedtem ślepo podążaliśmy za pastorami i starszymi. Ograniczaliśmy dzieło Boga do Biblii.
Tak, zgadza się.
Myśleliśmy, że jeżeli będziemy postępować zgodnie z Biblią, wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Więc nie zajmowaliśmy się szukaniem prawdziwej drogi. Nie wiedzieliśmy też, jak odnaleźć słowa Ducha Świętego skierowane do kościołów. Jak w tej sytuacji mogliśmy dostrzec wśród nas ukazanie się Boga?
Tak, zgadza się.
A najgorsze w tym wszystkim, że chętnie ich słuchałem, opierając się dziełu Boga Wszechmogącego dni ostatecznych. Postępując zgodnie z tym, co mówili duchowni i starsi, sprzeciwiałem się Bogu tak, jak kiedyś robili to faryzeusze.
Tak.
Tak, wszyscy byliśmy ślepi, tacy nieświadomi.
Tak.
Tylko dzięki obcowaniu z wami zrozumiałem, że aby dostąpić zbawienia, trzeba podążać śladami dzieła Bożego.
Właśnie tak.
Jeśli będziemy przyjmować wyłącznie Biblię, a nie Boże dzieło, w dniach ostatecznych zostaniemy porzuceni.
No właśnie.
Jak możemy oczekiwać, że zostaniemy oczyszczeni i dostąpimy zbawienia?
To wszystko prawda.
Przez lata słuchaliśmy duchownych interpretujących Biblię, a mimo to poznaliśmy tak niewiele prawdy.
Zgadza się.
Wierzyliśmy, że wszystkie Boże Słowa zawarte są w Biblii i że postępując zgodnie z nią wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Odrzucaliśmy dzieło Boga w dniach ostatecznych. Doprawdy, mieliśmy szczęście, że Bóg nas nie opuścił.
No właśnie.